Swoje zdjęcie w, w aplikacji? No to musisz sobie dać.
Nie, to wtedy, wtedy Łukasz, to będą po trzy przyjeżdżać, ja nie będę trzech taksówek opłacać.
No właśnie, będą się bili, kto pierwszy kliknie.
Nie wyobrażam sobie być dwadzieścia lat na przykład w jednej pracy, nawet dziesięć sobie nie wyobrażam chyba. Mam takie poczucie dużej wdzięczności, powiem wam, po tej sytuacji. Witam was cieplutko, sobota. Ja po pracy, bo tak jak wam mówiłam ostatnio miałam nadgodziny, ale bardzo fajne były te nadgodziny. Tak szybko zleciały i w ogóle byłam na innym dziale i, i fajnie było. Po prostu. A teraz jest przed trzynastą. Jedziemy zatankować, kupić coś do auta.
Za trzy. To już, no.
No. Kupić, to już jest jeszcze przed, nie skracaj mi dnia. <laughs>
Dobrze, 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 dobrze.
Kupić coś do auta, co tam Łukasz potrzebuje. I potem nie wiem co właśnie.
Potem wracamy, bo muszę to wymienić.
Potem wracałem, bo Łukasz musi wymienić. No, także mogę już zakończyć tego vloga w sumie.
Ciąg, ciąg dalszy wymieniania. No tak.
No także trzymajcie się cieplutko. <laughs> Do zobaczenia w następnym vlogu.
Do zobaczenia, cześć! <laughs>
Nie, no nie wiem, słuchajcie, co naprawdę. Zobaczymy. No zobaczymy, co później będę robić.
Obiad zrobisz.
No coś, nie, nie mam siły, Łukasz, ja mam siłę na drzemkę teraz.
No ale to coś trzeba zjeść dzisiaj, nie?
O czwartej wstałam. O czwartej wstałam. To w takie dni to się je już gotowe jedzonko.
Nie wiem, po co, po co ty wstajesz o czwartej, jak idziesz?
O cz- no jak, po co?
No, no, dwie godziny wcześniej?
Ty wiesz, że taksówki nie mogłam dzisiaj złapać? O piątej trzydzieści zaczęłam łapać taksówkę i nie mogłam.
Uciekała.
<laughs> Nikt mnie nie chciał wziąć. No ale...
Musisz sobie zdjęcie, masz swoje zdjęcie w, w aplikacji? No to musisz sobie dać.
Nie, to wtedy, wtedy Łukasz, to będą po trzy przyjeżdżać, ja nie będę trzech taksówek opłacać.
No właśnie, będą się bili, kto pierwszy kliknie.
<laughs> Nie, nie daję swojego zdjęcia. Jest RODO.
To daj, to da, to daj moje.
<laughs>
Nie mam w ogóle.
Masz zdjęcie w Uberze?
No chyba tak.
A po co, jak ty nie jeździsz Uberami?
Ale nie, właśnie nie wiem, gdzieś jakieś zdjęcie miałem. Jak nie? No czasami jeżdżę.
Gdzie?
Jak cię nie ma ciebie.
Mhm.
<laughs> Czekaj. Czemu mam... E, czekaj, nie, właśnie nie widzę.
R.
Jest!
<laughs> Chcesz pokazać?
Nie chcę.
Ale ja chcę.
Kicipek.
Pokaż. A ja cię nie możesz usunąć, musisz się skontaktować z działem pomocy.
Ja zaraz pomogę.
<laughs> Co mnie dodałeś?
Patrz, mnie też nie mogę edytować.
Nie możesz. <laughs> Dlatego ja nie mam zdjęcia.
Odpalam.
Bo, dlatego ja nie mam zdjęcia, bo potem zaś za rok będzie <laughs> co to jest za zdjęcie? <laughs> Jakie brzydkie.
O nie, dwadzieścia.
No, także dobra. Co to było?
O, no właśnie, jeden, no nie tak powinno być, ten silniczek jeden, <clears throat> coś się blokuje.
A, klapki się otworzyły. Aha. Aha.
Słyszałaś go teraz, nie?
No, słyszałam. Myślałam, że to wycieraczki.
No, ale to muszę tu zdjąć schowek i, i z niego dostęp.
No dobrze, to tak zrobisz.
dwadzieścia pięć mil zostało, to nie za wiele.
Dobra, więc jedziemy tankować szybko, tak?
W związku z tym jedziemy, nie stoimy, tak?
A co teraz nie spalasz, bo stoisz?
No i ach, ten silnik na co teraz działa?
O nie, nie. Dobrze, to jedziemy.
No to jedziemy.
Mm.
Przyjechaliśmy pod y, Euro Car Parts, bo tutaj Łukasz potrzebował coś kupić. Jakiś, nie wiem, filtr czy coś tam, nie znam się zupełnie na tym. A ja, słuchajcie, z nim jeżdżę tak, y, nie wiem po co w sumie, bo nawet nie wyjdę z auta. <laughs> Tak naprawdę. Mm, tak po prostu chyba się przejechać, wiecie, żeby nie, nie zasnąć, bo już mnie zaczyna brać spanie, mimo że jest pierwsza i myślałam, że tak do, do czwartej chociaż dociągnę, to nie. Już mnie zaczyna brać spanie i już, już jest... Jest ciężko. Wypiłam półtorej kawy, jedną kawę w pracy, a teraz y, sobie zrobiłam, no ale już wychodziliśmy. No to tak pół, pół kawy dosłownie się napiłam. I to wszystko. I to jest za mało, słuchajcie, to jest za mało, bo już mnie zaczyna... No i będzie problem, żebym ja dotrzymała, żebym ja, żebym ja miała tą sobotę, chociaż kawałek tej soboty. Wiecie, żebym mogła później iść spać niż zawsze. Raczej nie pójdę później spać, raczej pójdę póź- spać tak jak chyba zawsze. <laughs> Ja chciałam tylko vloga zmontować, bo potem w tygodniu wiecie jak jest. Jak się pracuje, to nie ma po prostu czasu, albo nie ma siły, albo się nie chce najzwyczajniej w świecie niczego robić. Poza tym, co trzeba zrobić. Ale fajnie dzisiaj było w pracy, naprawdę było fajnie. Było dziesięć osób, nas była dziesiątka, ale tutaj pracowaliśmy na tym dziale w czwórkę. Było dziesięć? No było tam, bo tam licząc z um, pa, pana z Health and Safety i tak dalej, to było nas dziesięć. Także fajnie, wiecie, tak w czwóreczkę fajnie, fajnie się robiło, fajnie czas leciał. E, no, sobie gadaliśmy i powoli sobie składaliśmy takie kartony, wiecie. Takie, no, no nie będę wam, te, te, takie kartony na płasko z pięć, pięć części różnych kartonów. Yy, zastrapować to, ofoliować i, i na paletę. I to jedzie dalej. Fajna, bardzo lekka praca i taka, wiecie, nudna, bo nudna, ale która praca, słuchajcie, nie jest nudna po czasie? Każda praca jest chyba nudna po czasie, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Przynajmniej dla mnie, tak? Na przykład ja sobie nie wyobrażam, żebym była w pracy, w, w jednym miejscu pracy dwadzieścia lat albo coś takiego, nie? Nie wyobrażam sobie, dla mnie to by było za dużo. O, czekajcie, coś Łukasz napisał. Kolejka. Okej. No, nie wyobrażam sobie, no dobrze, sobie z wami pogadam. <laughs> Nie wyobrażam sobie być dwadzieścia lat na przykład w jednej pracy, nawet dziesięć sobie nie wyobrażam chyba. Ja za szybko się nudzę, potrzebuję zmian, wiecie, potrzebuję czegoś nowego, coś nowego robić, potrzebuję nowych ludzi. No, tak to mi się wydaje, że taką, w taką stagnację bym wpadła i takie, wiecie, wypalenie i tak dalej. A są takie, moja koleżanka jedna właśnie pracuje już tyle lat, że podziwiam. Podziwiam, ale z drugiej strony to jest takie zasiedzenie się, bo wiecie, jak jest dobrze, no to po co szukać czegoś lepszego, po co, po co szukać <clears throat> czegoś innego <clears throat> i tak, wiecie, się człowiek zasiedzi po prostu, ale ja sobie siebie nie wyobrażam w takim czymś. Ktoś idzie. Łukasz? Nie. Ja sobie siebie nie wyobrażam w czymś takim, po prostu. Tyle lat.
Jak ja się nudzę już teraz, słuchajcie, a co dopiero jeszcze wytrzymać tyle lat, wiecie, z jedną pracą, nie wiem. No, no, z jednej strony, wiecie, fajnie, bo to jest takie poczucie bezpieczeństwa, już wiecie, wszystko znacie, wszystko umiecie, już nic was nie zaskoczy i po prostu na luzie, <clears throat> przepraszam, na luzie, no jeszcze paznokcie mam <laughs> z tego skleju, słuchajcie, z kleju, z taśmy klejącej. To, to tego nie domyję, myłam ręce już pięć razy i tego nie domyję, muszę to zdrapać po prostu. No, fajnie jest takie poczucie bezpieczeństwa i tak dalej, na luzie idziecie do, do pracy, niczym się nie martwicie, nie przejmujecie, ale nie wiem, no nie wyobrażam sobie, nie wyobrażam sobie, słuchajcie, ja chcę czegoś nowego i padać zaczęło. Super. Łukasz nie zrobi tego, jak pada. Napiszę mu, pada. No ja chcę czegoś nowego, chcę, wiecie, jakiejś świeżości, tak co jakiś czas. Ja nie mówię, że wiecie, zmieniać będę pracę co pół roku, czy, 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 czy co rok nawet. To nie, tak też nie robię. Ja zazwyczaj zostaję w pracy do, do momentu, kiedy mam już kompletnie dość. Albo pracy, albo ludzi. I wtedy już zaczynam szukać czegoś innego. No. No ale tak, żeby wiecie, po pół roku czy po roku, gdzie tylko w jednym miejscu pracować, no to też nie, no też bez przesady, wiecie, tam kilka lat rozumiem. Ale tak <laughs> dwadzieścia lat w jednym miejscu. Zanudziłabym się po prostu, zanudziłabym się na śmierć. Wiem, że mnie to denerwowało, że już nic nowego nie mogę się nauczyć, nic nowego nie mogę już w tej pracy odkryć, nic mnie nie zaskoczy, to by mnie po prostu bardzo denerwowało. No, także tak, więc yy, zaczęłam mówić o czym? Aha, że nudno, no. <laughs> Że nudno i nudno w każdej pracy. No, ale tak jest, no co zrobić. Ale kurde się rozlało, słuchajcie, i teraz mam déjà vu, że ja już tu byłam. I stąd do was też yy, mówiłam. I Łukasz też po coś tam był. Zaraz się Łukasz zapytam, czy tu byłam z nim. I też zaczęło padać. Ale to jest straszne uczucie, nie lubię tego uczucia. Déjà vu. Macie, miewacie déjà vu? No, czasami miewam, nie często, ale miałam już kilka razy. Ojejku, ale mi źle, nie lubię tego. <laughs> Opowiadałam dzisiaj też w pracy, jak mało co nie zginęłam, słuchajcie, ostatnio. Po prostu wszyscy, wiecie, oczy takie. No, jeszcze teraz jak dla was nagrywam, to jeszcze ten film nie wleciał na kanał, wleci dzisiaj wieczorem. No, jak to oglądacie, no to ten, ten film już jest, także zapraszam was. Yy, właśnie tam opowiadam, jakbym, jak, jak, jakbym po prostu straciła życie, gdyby nie dwie, trzy sekundy. No, przerażające. I tak dalej jeszcze, mimo że minęły już dwa dni, to dalej jeszcze mam takie poczucie dużej wdzięczności, powiem wam, po tej sytuacji. Po prostu jakoś taką mam wdzięczność, że jestem. I wdzięczność za to, co mam, za to, gdzie jestem, jak jest, że nie mam problemów, że jestem zdrowa, że wszyscy wokół mnie są zdrowi, wiecie, moi bliscy. Bardzo mam dużą wdzięczność, naprawdę.
Może potrzebowałam tego, słuchajcie, żeby tak docenić. Może tak miało być. Ja w ogóle uważam, że dużo rzeczy y, jest, bo tak ma być. Wiecie, wierzę bardzo mocno w jakieś tam przeznaczenie. I może tak miało być, że, że miało się zdarzyć coś takiego, co mną tak bardzo wstrząśnie i zacznę doceniać to, co mam. To, gdzie jestem, to kim jestem, to, że jestem, w ogóle, że jestem, wiecie, o co chodzi. No, także być może tak miało właśnie być. Potrzebowałam tego. Chyba powiem wam, że tak naprawdę potrzebowałam tego. Sama tak czuję. Mm. Dobrze się skończyło tak, jak się skończyło, a nie inaczej. I przestało padać w tej sekundzie, słuchajcie. Zaczęłam mówić, że tak miało być. Przestało padać. Słyszycie? Nic. Cisza. Ja już lało. <laughs> O, pogoda. Dobra, poczekam na tego Łukasza. Ja jest jasno się w ogóle coś zrobiło. Poczekam na, na Łukasza i jedziemy zatankować, bo najpierw jednak po drodze przyjechaliśmy po tą część. A teraz na oparach <laughs> pojedziemy na stację. <clears throat> Nie, no nie na oparach, bo ta stacja jest tutaj już blisko. <clears throat> Na Costco jedziemy jak zawsze, bo tam jest najtaniej, najtańsze paliwko. Tak, ta pogoda będzie świrować chyba dzisiaj coś. Czy słońce na pewno nie wyjdzie, bo jest tak zaniesione, że dramat. Ale tak chyba sobie będzie popa- popadywać co chwilkę. I znowu, słuchajcie, korek. Jak zawsze na Costco. Zawsze na Costco.
O ty, je, to... Mm,
<laughs> Widzisz, tak trzeba robić. Tutaj robić zakupy i tu się potem wbijać na stację. <laughs>
no właśnie, powiem ci, że...
Wbił się przed nami. No ale co, no on też jedzie na stację, to tak, co miał zrobić?
Co my tutaj teraz? No i teraz ja nie za bardzo wiem, o co tutaj kaman, nie?
A co miał zrobić? Jeden, dwa. Ale co? Jeden, dwa w sumie.
Nie wiem.
A co tu zmienili coś?
Nie wiem, o cholerę tu chodzi.
Co się zmieniło?
Nie mam zielonego pojęcia. Po co są dwa pasy?
Dwa pasy, no. No dobrze, może szybciej rozładowują i dlatego otworzyli drugi pas, wiesz?
Ten już...
No tu wymiękłeś, serio, <laughs> cienias jesteś.
No, ja nie... No tak...
Nie, myśmy od tamtąd stali zawsze.
Ja...
Także czekamy. Hmm. Zajechaliśmy jeszcze do Lidla i kupiłam sobie takie leginsy. Nie wiem, jakiś premium. Wzięłam rozmiar S, tak mi się wydaje, że będzie dobry, bo to jest trzydzieści osiem, e, nie, osiem dziesięć. No, no to trzydzieści, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, no to kurde, trochę mogą być za małe. Ale znowu M K była czterdzieści czterdzieści dwa, no to znowu dużo za duże na mnie. Więc nie wiem, zobaczę, zaraz przymierzę, to są te takie Z paskami na dole, tak jak tutaj widzicie. I mało tego, one mają takie przeszycia. O, z przodu mają takie przeszycia. Słuchajcie, leginsów nigdy u mnie za wiele. Ja nie noszę jeansów już od lat po prostu. I też patrzyłam, żeby nie prześwitywały i prawdopodobnie nie będą prześwitywać. No nie wiem, spróbuję ubrać, trochę się boję, że będą za krótkie, będzie mi krok zjeżdżał. Ale znowu jak mam za duże, to dzieje się dokładnie to samo. A tamte drugie naprawdę wyglądały na ogromne. O tak wam pokażę, słuchajcie, dobre są, także jeżeli w swoim Lidlu znajdziecie i nosicie normalnie rozmiar M, to ta S K będzie dobra. I powiem wam, fajne są i nie prześwitują, bo się, wiecie, schyliłam, wygięłam i, i do lustra i nie widzę, żeby prześwitywały, a fajne są, bardzo fajne te przeszycia, mi się strasznie podobają te przeszycia. Ja już kiedyś miałam takie spodnie, to nie były tak do końca leginsy właśnie z tym przeszyciem i bardzo mi się to podoba. Żałuję teraz, że wzięłam jedne, bo one kosztowały sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za siedem funtów. Mogłam wziąć sobie jeszcze jedne, bym miała jedne do pracy, a jedne do chodzenia na co dzień. Ale to jak będziemy w Lidlu, one pewnie jeszcze będą nieraz. Bardzo fajne. No i tutaj mają ten pasek na stopę, tak jak wam mówiłam. Czy można go jakoś schować, jak nie lubicie? Na pewno można. No można, można by się pobawić, żeby go tu, wiecie, schować i tak dalej, ale mi osobiście on nie przeszkadza. Do czarnych skarpetek na przykład, czy coś jest ok. Także fajny, fajny rozmiar, bardzo wygodne, nie takie, wiecie, ciągnące, czasami tak ciągną, że no jakby jak rajstopy, o. Czasami czujecie leginsy jak rajstopy, a te bardzo, bardzo wygodne. Super, także polecam wam o te. Korzystając jeszcze z dnia, słuchajcie, wezmę się za tą komodę, posprzątam w tej komodzie, tutaj mam bieliznę, yy, mamy oboje bieliznę, yy, moje spodnie i tam jakieś w ogóle pierdołki, szpargałki, już kiedyś z wami robiłam te porządki. Muszę to jeszcze raz przejrzeć i kategorycznie wywalić wszystkie spodnie, których nie miałam w ogóle ubranych w zeszłym roku, bo ich nie będę nosiła w takim razie. I tak samo zrobię przegląd y, bielizny i wymyję te półeczki, także zabieram się za to, póki jeszcze jest chwilę jasno.
Then he kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost. Then I looked down at what he wrote. It said, son, when you grow up, you'll be fine.